Dalej się boleśnie jedzie po tym wypadku. Albo wyjdę bez telefonu, no też taka jest szansa.
Po tym jak zostałem potrącony na rowerze, Glovo postanowiło zablokować mi konto. Przez co straciłem wszystkie godziny i nie mam aktualnie jakiejś do pracy. Próbowałem na Uberze i Wolcie, jednak w tygodniu nie ma w ogóle dostaw, co jest bardzo dużym problemem, bo nie mam jak w tym momencie zarobić ani nagrać filmu, więc... Zauważyłem, że aktualnie na Glovo jest wysokie zapotrzebowanie, więc mogę kliknąć rozpocznij teraz i jechać około godziny. Jednak zamówiłem sobie teraz jedzenie i będę musiał gościowi napisać, żeby zostawił pod drzwiami.
Mam pierwszą dostawę z ziemniaki spółka. Z tego co rozumiem, mogę jechać, dopóki zapotrzebowanie nie spadnie. Mam nadzieję, że nie spadnie przez godzinę lub więcej. Dalej się boleśnie jedzie po tym wypadku. Ciężko mi się schodzi i wchodzi, bo mam taką wielką ranę na boku. Ale na szczęście nic z nogami ani rękami nie jest. Nie wiem, czy kiedy wy widzicie ten film, jest już film z wypadku, ale jak jest już na kanale, to polecam wam zobaczyć. Rękawiczek nie wziąłem, myślałem, że będzie cieplej. Dobra, oznaczone, że gotowe. jeden przecinek cztery kilometra, więc nawet git. Kabla do telefonu nie wziąłem, kurde. Więc długo nie pojeżdżę dzisiaj. Z piętnastoma procentami nie widzę przyszłości, żeby jechać dłużej. Ponoć pięć minut jazdy, ale czy to będzie serio pięć minut, czy takie wiecie, googlowskie pięć minut, bo to się bardzo dużo różni. Pierwsze dziesięć minut już prawie gleba, a tym razem z mojej winy. Mam nadzieję, że gościu z mojej dostawy zostawi mi to jedzenie pod drzwiami, a nie zabierze dla siebie, bo z nim ustaliłem, że ja mu podam kod po prostu, bo no musiałem wyjść szybko. Coś jest nie tak z tym rowerem, bo mnie bardzo pcha na bok, jak coś teraz czuję. Albo wiatr, albo to dosłownie pcha mi rower na bok. Dobra, to wiatr, chyba że mi się tylnie koło wygięło po wypadku, co byłoby dosyć niekomfortowe. Zaraz się przyjrzę temu rowerowi, bo coś mu nie ufam dzisiaj. A, bo tu to na osiedle jest, no spoko. No i teraz pytanie, gdzie to będzie? Chyba to jest tutaj, już tu miałem ostatnio. Ja się zastanawiałem, z której strony podjechać, a tu jest po prostu zaraz taka dziura i mieszkanie. Może jeszcze jedno się uda z tą baterią. czternaście procent to niezbyt dużo. Chociaż Glovo już pozwala jechać z takimi procentami, bo normalnie to ciężko jest ogólnie z takimi procentami jechać. Nawet jak to będzie paruminutowy film, to i tak git, bo nie mam kompletnie już filmów zapasowych. No niestety, przed wypadkiem pozbyłem się prawie, prawie całego zapasu, bo mało jeździłem. No a teraz by się przydał. Dzień dobry. Smacznego. Kolejne, dobra, biorę. Albo po drodze pojadę po kabel, no w sumie mogę. Mam taką okazję akurat tutaj. Jest to po drodze, więc się wrzuc- wrócę po ten kabel niestety. A jest gotowe, ale no zdążę wrócić po kabel, no co to jest? Parę minut. I teraz bardzo ważne pytanie. Gdzie jest moja dostawa z Ubera? Tutaj właśnie, po tej przeciwnej stronie, idealnie w tym miejscu miałem ten wypadek. Więc nie chcę już tu wyjść, jadę sobie. Teraz niestety mimo tego, że mam pierwszeństwo, to się cykam wyjechać. Wziąłem ładowarki, odebrałem swoją dostawę akurat. Zdążyłem mając jeden procent, więc się udało, ale jadę jeszcze teraz do Burger Kinga z jednym procentem. Więc muszę to jakoś odebrać. Najlepiej byłoby tam wolno jechać, żeby przynajmniej do tych trzech czterech procent podłapać. No albo wyjdę bez telefonu, no też taka jest szansa. Bo jak się rozładuje, to już koniec.
Jadę teraz na oko kompletnie, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie mam tą dostawę. Wydaje mi się, że w stronę Gumieńców lub Turzyna. O, jest dwa procent, więc będę mógł normalnie teraz. Tak z jednym procentem się bałem, że mi od razu wywali tą dostawę. Teraz ja pojadę już tędy. Tutaj bardziej znam tą drogę niż tą. Prosto i tam będę miał zjazd na cmentarz. Wydaje mi się to bliżej. Chyba potem skończę, bo boli coraz mocniej, plus ja mam to jedzenie swoje, a nie, że, nie chciałbym, żeby było zimne. Już pewnie jest chłodne, ale mam nadzieję, że w miarę ciepłe będzie, no bo skoro wożę ludziom zamówienia czasami po godzinie, to mam nadzieję, że moje w mojej torbie też wytrzyma tą godzinę. Już trochę było w gościa torbie, ale mam nadzieję, że jakoś mega zimno się nie zrobiło. Z tego co widzę, wyjdzie mi trzydzieści sześć na godzinę, więc nawet git wynik. O, cztery procent już się naładowało. Bardzo dobrze. Ile ja tu będę miał? Kilometr? Czy ja chcę jeszcze brać? No nie wiem, jakieś bliskie morze. Ale mam depoładowanie, że mogę skończyć kiedy chcę. Miałem sprawdzić, czy mam koło krzywe po tym wypadku, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Może zaraz to zrobię, bo coś dziwnie się jedzie często. No bo może być krzywe, skoro mi w tył uderzył. Albo się mogło ósemkę zrobić, bo ja nie wiem, czemu mnie tak zrzuca na bok. Jakaś przyczyna musi być, ale jaka konkretnie? Do tego to ja pojęcia nie mam. Tu pokazują już pięć minut, na szczęście ścieżką rowerową. No minus jest taki, że to boli jak jadę, bo się rana rozciąga, ona była mocno otwarta. Ile ja mam wydać? czterdzieści złotych ze stówy. Fajnie, że nie mam w ogóle salda gotówkowego, więc mądrzy są ludzie z Glovo. No mam sto procent wydać resztę, kiedy zero mam salda gotówko-, gotówkowego, bo kazali mi wpłacić. Właśnie przez to mi zablokowali konto. Miałem ponad siedemdziesiąt złotych salda gotówkowego. Wysłali mi jakoś o czternastej, że mam wpłacić. No, wysłali mi o czternastej, że mam wpłacić. Nie, wysłali mi o, wysłali mi o dziewiętnastej, że mam im wpłacić pieniądze, jak miałem wypadek. A godzinę później zablokowali mi konto z powodu tego, że nie wpłaciłem w ciągu dwudziestu czterech godzin, mimo tego, że wysłali mi to dopiero. No i mam zablokowane konto, bo no, w godzinę minęło dwadzieścia cztery godziny i nie zdążyłem wpłacić. Wywalili mi chyba z czterdzieści godzin slotów. Miałem prawie codziennie sloty tam po trzy godziny. No ale niestety Glovo sobie pomyślało, żeby zablokować. Bo wiecie, dało się mieć po trzysta złotych salda cały czas. W tamtej aplikacji nie było problemu, a tu nagle siedemdziesiąt złotych salda i już jest problem, bo trzeba wpłacić w godzinę. Jeszcze podczas swojego slota. Teraz będę w drobnych szukać mu reszty, bo ja nie mam inaczej. Ja mam swoją kasę tylko. Nie mam od Glovo nic. Jak widzicie, saldo gotówkowe mam zero. Sekundę.
Dwadzieścia.
Dobra. Smacznego. Mogę chyba kończyć. Napiwek dziesięć złotych. No ja nie chcę mieć kolejnego zamówienia jeszcze takiego daleko. No to zrobimy podsumowanie tego krótkiego filmu. Zarobiłem dzisiaj dwadzieścia siedem złotych Zaokrąglają, no bo pierwsza była za jedenaście, druga za szesnaście. Plus napiwek dycha, no to wyszło mi trzydzieści sześć złotych, no trzydzieści siedem złotych na godzinę w ciągu jednej godziny, więc jak na razie będzie git. Nie mam slotów, próbowałem na Wolcie na, i na Uberze. No jak się pewnie domyślacie, jest trzeci dzień próbowania i nie wyszło. Nie ma w ogóle dostaw. Oczywiście tylko w Szczecinie, no w innych miastach pewnie Uber i Wolt dalej normalnie funkcjonują, ale w Szczecinie jest bardzo duża lipa. Ja na Wolcie mam ustawiony skuter. Na skuterze czasami są dostawy, ale i tak nie ma ich zbyt dużo. Na przykład, no właśnie od dwóch dni nie ma w ogóle. Zawsze wychodziła godzinówka sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę, osiemdziesiąt czasami, a tu nagle nie ma w ogóle dostaw przez parę dni. No ale no wiadomo, najczęściej dostawy na tej aplikacji są właśnie w weekendy. W ciągu tygodnia nie ma, a Uber na ustawionym rowerze kompletnie, no ciężko. Ja w ogóle nie mam dostaw na Uberze na rowerze. Jest to wina miasta, ale też po części tego, że mam ustawiony rower, a nie mogę zmienić pojazdu, ponieważ niestety nie mam prawa jazdy. Tak to bym sobie ustawił skuter.
W tej bardzo owocnej godzinie, podczas której zrobiłem dwadzieścia sześć złotych trzydzieści siedem groszy, plus napiwek dziesięć złotych, to trzydzieści siedem trzydzieści siedem. Ta miniaturka nie jest clickbaitem, bo się zastanawiam, czy od Glovo nie odejść, ponieważ jak wchodziło nowa aplikacja Glovo, miałem rangę cztery, czyli dostawałem tam sloty chyba o siedemnastej, czy tam szybciej jeszcze. I pokazywało mi na początku, że ja będę awansował do rangi trzeciej. I nagle z dnia na dzień nie wiadomo, co się w ogóle stało. Nie widziałem w ogóle, że miałem jakąś małą akceptację, czy byłem nieaktywny w godzinach tych gorących, czy jak to się nazywa, ale dostałem e, rangę w dół. Po wypadku dostałem bardzo niską rangę. Nie wiem, dlaczego to mi tak spadło. I aktualnie mam rangę siódmą, więc dostaję sloty o dziewiętnastej. I jak już pewnie widzieliście na miniaturce, no nie ma tych godzin. W tym filmie udało mi się wyjść na godzinę, nie mając w ogóle slota, bo była bardzo wysoka aktywność. No ale wiecie, nie ma codziennie tej wysokiej aktywności i nie ma w ogóle slotów. Ja w ogóle w tym tygodniu, odkąd nagrałem ten film, przejechałem ze dwie godziny. Porównując do tego, że normalnie jeździłem trzy cztery godziny dziennie, no to jest gigantycznie bardzo słabo. Niestety na Wolcie mogę jeździć, ale no w tygodniu jest dosyć słabo, najlepiej na weekendy. A Uber na rowerze w moim przypadku, tym bardziej w Szczecinie, to totalny koszmar, nie ma w ogóle dostaw, więc nie wiem, czy będą się filmy pojawiać. Możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście filmy krótsze niż w tym momencie są, parominutowe, tam pięcio-sześciominutowe, ale po prostu żeby były, bo ja nie wiem, czy dam radę w ogóle wyjść na te Glovo, jak już to na inną aplikację, ale tam no nie wiadomo ile dostaw dostanę, więc filmy mogą być bardzo krótkie, więc napiszcie w komentarzu, czy poczekać, aż będą normalne sloty na Glovo, czy wrzucać krótsze filmy jak na razie.